I teraz ciekawostka z 8 maja o tym Interia Wydarzenia. Austriacki politolog twierdzi, i ja się z tym zgadzam, Polska prowokuje Rosję, Doprowadzą do wojny światowej. To jest to, o czym Państwu mówiłem już od wielu lat. No rzeczywiście, tu piszą w artykule: polskie prowokacje wobec Rosji mogą doprowadzić do wojny światowej, twierdzi austriacki felietonista Ronald Barazon w tekście opublikowanym w niemieckim portalu Deutsche Wirtschaftsnachrichten. Fragmenty publikacji udostępniają rosyjskie kanały propagandowe, m.in. Russia Today i RIA Nowosti, no i Interia Wydarzenia, jak i też nasz skromny program Musisz to wiedzieć. Tak coraz bardziej świat nas widzi. Jeżeli uda się politykom partii telewizyjnej, bo wszyscy, proszę Państwa, przez aklamację w Sejmie, przez aklamację, wszyscy wstali, ustalono, że Włodzimierz Putin jest zbrodniarzem. Tak? Wszystkie partie telewizyjne są w tym samym nurcie, w tym najważniejszym dla nas temacie, czyli wojnie, to one są wszyscy zgodni. Społeczeństwo jest podzielone, a oni są tam zgodni. Popełnili błąd, bo w ten sposób ewidentnie widać, proszę Państwa, no kilkadziesiąt procent Polaków nie chce zawiści z naszym sąsiadem, które mogą doprowadzić do wojny. Ale w Sejmie jest pełna zgodność. Więc ewidentnie widzimy, że coś jest nie tak z naszą demokracją, że duża część elektoratu polskiego nie ma swoich reprezentantów w Sejmie. No Konfederacja niby taka miała być. No ale się okazało, że już nie, już nie. Ostrzegałem, mówiłem, że nie, ostrzegałem. Tak samo przed Sebastianem ostrzegałem. On wcale nie jest prorosyjski, spokojnie, spokojnie. No i co? No i z panem Sykulskim się rozjechali, gdyż pan Sykulski, zdaniem wybitnego, wybitnego analityka politycznego Sebastiana Pitonia, jest prorosyjski pan Sykulski. Proszę Państwa, no, to taki mamy antysystem, taki zdroworozsądkowy mamy antysystem. Gdzie Sykulski jest prorosyjski? Żarty jakieś.